Przestań już dzisiaj wierzyć w ten wielki mit biznesu, mianowicie, że potrzebujesz większej ilości ludzi. Ludzie to koszt, chaos i często jeszcze większe opóźnienia. Obecnie firmy, które chcą się rozwijać, myślą o systemach, inteligentnych systemach, które łączą dane, automatyzują się same i działają 24 godziny na dobę. Bo widzisz, to mierzalne wyniki. Wiemy, że automatyzacja i AI zmniejszają czas realizacji, zmniejszają koszty nawet o 50% i jednocześnie chronią Cię przed błędami. Więc jest to ogromna przewaga. Więc zamiast mnożyć etaty, buduj przepływy, które myślą szybciej od pojedynczego pracownika. Taka zmiana daje przewidywalność, skalowalność i pełną kontrolę nad firmą. Bo widzisz, prawda jest taka, że mądrze zaprojektowany system daje realną przewagę rynkową. A ty jako właściciel wybierasz systemy, które dają ci pozycję lidera. Zdobądź więc przewagę, zanim zrobi to konkurencja. A jeśli chcesz wiedzieć więcej na temat automatyzacji oraz AI, obserwuj ten profil.